Siemka widzowie, dzisiaj będzie króciutki odcinek, ponieważ 10-5 minut, ale nieważne. <clears throat> Dobijamy dzisiaj 1000 pucharków. Już niedużo brakuje, tam 50. Sorry, że nie ma tylu odcinków, nie wiem, czy dzisiaj będzie jeszcze jeden, ale musi, jak nie będzie, to jutro będą dwa. Ja was lubię, widzowie, wiecie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i będzie fajnie. Będzie fajnie, śmiesznie. Tak, zaczekajcie, mam 1000 życia, mamy tą Rose, czy jak tam. Rozbijamy Broka, czy Brok, jakoś tak, no nieważne. Ważne, że zaraz bijamy. Kurde, Leon. Patrzcie, jaki ładny Leon. <laughs> O kurde. O, to bije. Marian to bije. Dobra. Musiałem uciec. To moje. Przed chwilą na rozgrzewkę sobie grałem, więc... Tu albo tu. Nie, dobra, tam. Penny. Ona musi mieć gdzieś członka, albo jej członek nie żyje. Nie żyje, więc musimy się cofnąć. Nie biegaj tak! Bo bić mnie będą bić pokłony. Dość moich dokonań. <laughs> Dobra, koniec zabawy. No i patrzcie, jak ładnie. Wygraliśmy. Ja sobie chwilę pograłem z tą Rose, jakoś tak. Nie wiem, czy się witałem, więc powiem siema mordki, kochane, jedyne moje. Coś mi strzeliło w domu. Boję się. Nieważne. A tu mamy taki Karl, tych, o w ogóle Karla mogę ulepszyć, więc sobie ulepszymy. Na pewno. Zaraz wbijamy tego. Na pewno 1000 na pewno, patrzcie. Później będziemy się starali o kogo? O Dynamike'a na 2000. Cześć. Więc co? No co? Dziękuję za 10 subskrypcji. Tam przy jednym filmie było o Jezu. Było tam 130 parę wyświetleń. I ja bardzo dziękuję za to. Naprawdę, bardzo wam dziękuję za te wyświetlenia.
Napiszcie, czy chcecie coś, na przykład spróbuj się nie zaśmiać, albo spróbuj nie zaśpiewać. Bo jestem bardzo ten. Lubię sobie pośpiewać. Kurwa. Tylu osób tu jest. No co on taki? Jaki jebany, ale cituch. Co to jest kurwa za haker jebany? Pójdź mnie. A tu ja... Co jest? Ale byłem sam przez chwilę. <laughs> Nie wierzę w niego, nie. Jak można się tego walić i wygrana. Następna. O Jezu, trochę tych bym miał. Tych. Zaraz odcinka, Jezu. Nie. Dobijemy to. Się ucieszę. Bo to jednak będzie coś. 1000 pucharków. A pamiętacie pierwszy odcinek, jak w sumie miałem tam chyba z 200 pucharków, ale nieważne. Pamiętam, jak zaczynałem jedną postacią. A teraz mam tam 9 postaci. Dobra, ty się tam rozwalać, chłopie. Ale on jest dziwny. No biegnij to rozwalać. Kurwa, kiedyś było lepiej. Brawl Stars oczywiście. Kurde, jakie dymy ten El Primo tam robi. Jezusie Maria, co on tam porobił? Ile on musi mieć HP, żeby tyle robić? Też jestem dobry. Co porobiliśmy? Następne zwycięstwo. Ej, dzisiaj nie przegrywamy, nie, co mnie to zaskakuje, naprawdę, bo prawie na każdym odcinku była chociaż jedna przegrana. I oj, patrzcie, ile nam brakuje. Jezusie, tyle nam, tak mało nam brakuje, no.
Przydałoby się coś wbić. Jakieś 1000 pucharków i będę bardzo szczęśliwy, bo to jednak jest coś. Bo pamiętam pierwszy raz, jak grałem w to. Pamiętam, że raz grałem, dobiłem tam do 200, nie do 200, do 200 to zaczynałem tutaj, ale ogólnie jak grałem, jeszcze nie nagrywam na YouTubie, a tego bardzo żałuję, bo tak mieć kochanych widzów to fajnie. Nie, nie, to jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, nie gin, nie, nie. Nie, nie gin, proszę cię, nie wiesz. Nie, co ona tyle bije? Chowaj się. Idź sobie. Tak. O kurde, <laughs> niedźwiadek. <laughs> Nie, no, far. Rośniejszy, monet. Śmigle można palić! Kumy życie na szali, mam dawnych ziomali, co prześpiali. Moment życia ma! Co się stało właśnie? Ale i tak przegraliśmy. Nieważne, ale ja chcę bić tylko 1000 pucharków, nieważne czy przegram, czy wygram. Naprawdę. <laughs> Dobra. Parę rundek i wygrywamy. 1000 pucharków. No nie. Róż tam się. Jezu, co to za głupi. Jak ja takich ludzi nie lubię. Stoją w miejscu i nic. <clears throat> Albo po prostu nobek to jest i nie wie jak grać. <laughs> Chociaż żyje na Co oni tacy dobrzy są? Ten to w ogóle mnie ma na strzała. Umie strzelać w ogóle? No w sumie chyba tak, bo musiała ukończyć jakoś to.
Nie wiem, co możemy zrobić. Na pewno tego. Kurde. O Jezus. <laughs> Co jest? Co oni tacy silni są? Ej, to już było chamskie. Skąd on wiedział, że akurat tam jestem? Dobra, niedźwiadek okej, ale... Ja takich ludzi nie lubię. Ała, jeszcze się uderzyłem. Dobra. Rozwalamy szybko. A jak nie dam rady teraz wyjść do końca odcinka, czyli do 13, 15, do 15 minuty, to zrobię oddzielny odcinek, chociaż że wbijamy drugi raz. Jak wbijemy tak 10 tysięcy później pucharków, to jest. To jednak nam trochę zejdzie. Znaczy jakbym tak grał codziennie w tą grę i nic, nawet nie jadł, nie pił ani nic, to pewnie bym wbił to szybko. Co jest, ale ona silna była? Przecież ona nie miała nic HP, miała 1000. A i tak była silniejsza ode mnie. Chociaż nieważne, że ja ją biłem po ileś. Dobra, nie gin tylko. Sekunda. Kurde no. No teraz 7000. Kurde, czemu się nie mogłem ruszyć? Dobra, nieważne, mnie to już denerwuje powoli. Dobra. Wygrana 9... 8 pucharków i to wygramy. Nawet nie będzie dobrze 15 minut. <laughs> Wygramy to. Dobra. Teraz tylko nie przegrać. Skąd ja mam to?
O kurde, jak się odpalił. Taką salwą walną, że jest. Dobra, musimy wygrać. Dobrze, że czwarte miejsce zajęliśmy. Dobra. Taktyka nuba. I idę. No nie no. Chodź na bieg. Aha. Czyli ona wie, gdzie ja biegam. <laughs> I co teraz robisz? O. Komuś nie wyszło. Mówię, że będzie całować. O, chciałem dać daleko. Z jej układem wymieniać. O, patrz, nie leczę cię. Bo chyba nie. No nie wiem w sumie. Czemu? O, od razu lepiej. O, panie, patrz, jak dobrze mam. Ale tu pójdziemy i będziemy... Zrobimy tak, że jak będzie ktoś ubiegł, to od razu się na niego rzucamy. A sobie to ja się rzucam. Tu nikt nie idzie, nikt. Tu też nie. Dobra. Bo też jestem sam, więc... Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Niby, że uciekamy. Dobra, dobra. Go, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, jednak nie. Ona ma 10 tysięcy życia. Prawie 11. To jest nienormalne. 7, 8, 9. Kurde, jednego nam zabraknie. Tak? No nie! O, ha, ha, no nie! Jakie chamskie! Jeden pucharek, nie wiesz! <laughs> Jeden pucharek! <laughs> Nie wiesz. No. <laughs> I co? Co? O kurde. To nie jest zabawne. Ona mnie bije. Jezu, jaką salwę tą walną. Co jest? Jaką on salwę bije? Ałaj!
Ale oni są mocni. Trzeciej mogę zginąć. <laughs> Nie, bo teraz będzie czwarte miejsce. Kurde, boję się. Ja nie wiem, gdzie oni są. Co się odpala? Jest. Ile ich tam jest? Dobra, drugie. Dobra, wygraliśmy pięknie. Czuję się fajnie, bo mamy 1000 pucharków. Dobra, odbiorę tą postać. 1006 pucharków. Nie wiesz. Ja nie wiesz. Dobra. 1000 pucharków, zaczekajcie. 1000 pucharków i widzimy się już jutro w odcinku. Cześć. Pa.